Słuchajcie, teraz na hardkorowym świecie będziemy mogli u-, u-, ubierać, założyć aż czterdzieści dwa pety naraz, więc jest to fajny buścik do szybszego farmienia petów na hardkorowym świecie. Jak widzicie, na razie w ten sposób sobie farmię i mam ich naprawdę całkiem niezłą ilość. Już, już dziesięć milionów styka, czyli jedno jajeczko w Pixel Worldzie już bym mógł sobie wydropić. Oczywiście większość tych petów, które mam, nie mają boosta do mm, Rainbow Coinsów, więc będę musiał tutaj popracować nad tym, ale no powiem wam szczerze, że bardzo ciekawy update, więc będę cały czas pracował, żeby mieć full team tych petów i naprawdę sobie będę farmił te, te peciki tak, żeby to było naprawdę mega koksiate, tym bardziej, że jajka mają teraz mniej, mm, wiecie, są tańsze te jajka w, w Cat Paradise. Jak sobie zauważycie, to te jajka są już o wiele tańsze. Na przykład to jajko tutaj czterysta milionów, ale to i tak jest bardzo drogo moim zdaniem. I tak to jest bardzo drogo, no ale co zrobić? Moim zdaniem i tak opłaca się, e, słuchajcie, zbierać, mm, otwierać tamte jajka. W, czekajcie, tu już skrzynka jedna padła. Uuu, dobra, dosyłamy tego peta i sobie farmimy, stoimy tutaj. No, ale ci wam mówię, naprawdę mega opcja, że doszło coś takiego, to na pewno u, u, usprawni nam farmienie, tylko ja po prostu będę teraz potrzebował petów z Rainbow Coinsami. <laughs> Więc no, tak to wygląda.